Twarz, wizytówka, brama, zaproszenie, ale i też doświadczenie, które może być trudne. Tak wiele jest o twarzy, o obliczu w Piśmie Świętym i w Pieśni nad Pieśniami. I oblubieniec szuka oblicza oblubienicy, prosi, by ukazała swą twarz. Oblubienica również szuka, zachwyca się twarzą oblubieńca. Właśnie ludzka twarz to doświadczenie najbardziej prawdziwe drugiego człowieka. Jest jednym z ważnych generatorów tego, co czujemy, atmosfery, która pojawia się, gdy kogoś spotykamy. Twarz, oblicze może być przyjazne, pogodne, tak jak to jest w błogosławieństwie Aaronowym z Księgi Liczb. Niech Pan rozjaśni nad tobą swoje oblicze. Ale może być też oblicze zagniewane, zacięte, ukryte, jakże często modli się psalmista do Boga, nie ukrywaj swojego oblicza przede mną. Nasze relacje z ludźmi zawieszone, rozpięte na twarzach, w jaki sposób rozwijają się, poruszają po liniach, kształtach, grymasach oblicza, z których wnioskujemy emocje, akceptację bądź odrzucenie. A twarz jest właśnie tym najbardziej otwartym i bezpośrednim wyrazem tego, co czujemy, tak w momentach uniesienia, jak i bólu. Twarz jest tak naprawdę kształtowana miłością, twarz każdego człowieka, albo obolała, raniona jej brakiem. Bruzdy od płaczu, jak to mówi legenda, na policzkach świętego Piotra się wydarzało po, po zaparciu się Pana Jezusa. Całe życie płakał, całe życie łzy żłobiły jego, jego twarz, ale też twarz piękna, kochająca, kochana, szczęśliwa. Miłość pozwala dostrzec, dostrzec pełnię piękna twarzy, która przecież jest uczyniona, najbardziej wyraża obraz i podobieństwo Boże. Pojawiają się więc, jeżeli widzimy piękną twarz, pojawiają się metafory, chęć opisania, wyrażenia, często niezgrabna, niezdolna wyrażenia tej nieskończoności, nieskończonego piękna, niepowtarzalności ujmującej twarzy, czyli ludzkiego człowieczeństwa. Nieskończoność panoramiczna, wielowymiarowa, ale i integralna. Poszczególne Elementy twarzy są ważne, razem się zestrajają, a w Księdze Pieśni nad Pieśniami oblubienica w pewnym momencie opisuje, zachwyca się twarzą oblubieńca. Oczy jego jak gołębice nad brzegami wód. Zęby jego wymyte w mleku spoczywają w swej oprawie. Jego policzki jak balsamiczne kwietniki, zapewniające wzrost wonnym ziołom, jak lilie, wargi jego kapiące mirrą najprzedniejszą. Oto obrazy mieniące się, wibrujące, wzruszające zarazem swą konkretnością. Znowu przychodzi nam z pomocą przyroda i to, co w niej najpiękniejsze, zwierzęta, rośliny, woda, gołębice i toń wód, ruch, powierzchnia, przejrzystość, dynamika, przestrzeń i głębia, mleczna biel, czystość, zdrowie, moc, potencjał, kwietniki, kwiaty, woń, kolory, kształty, delikatność, życie, mirra, wonność, zdrowie, bliskość, troska. Oto w tym opisie cztery miejsca twarzy wpisują się w krajobraz przyrody. Twarz staje się brzegiem, ogrodem, zroszona świeżością, jak owoc do zachwycającego dotknięcia, do wzięcia do ręki, skosztowania. Skojarzenia ze zmysłowością i seksualnością są jak najbardziej tutaj uzasadnione, ale, ale one nie są wszystkim. Czujemy coś więcej, powiew jakiegoś ponadziemskiego piękna, wolności, czegoś elementarnie i niezmiennie dobrego, czegoś naszego. No to bliskość, jakaś bliskość taka pierwotna, nie tłomiąca, lecz otwierająca, uskrzydlająca, porywająca, zachwycająca. Twarz organizuje, otwiera przestrzeń spotkania, czyni ją przyjaznym krajobrazem, zaprasza, zachęca, ale nie kieruje ku sobie, oferuje, i to widać w tych metaforach bardzo wyraźnie, oferuje doświadczenie wyjścia na zewnątrz, pójścia dalej, zachwytu, który zaprasza, wciąga. Zachwyt zwyczajny, ale też odświeżający, ożywiający. I to jest właśnie jakiś ślad, jeśli spotykamy taką wspaniałą, dobrą twarz, to jest ślad Bożej obecności. Odbicie Jego oblicza zwróconego ku nam jako błogosławieństwo. Oblicze, którego Całe życie szukamy, pożądamy, bo to jest nasze przeznaczenie. Będziemy sycić się nim, kontemplując je w wieczności bez końca, bo otwiera wciąż nowe przestrzenie, nowe krainy ludzkiej egzystencji, ludzkiego szczęścia. A skorośmy na Boży obraz, na Boże podobieństwo, to może warto zastanowić się, jak działa nasze oblicze, nasza twarz, jak, jak jest może odbierana przez innych, jak my sami reagujemy na twarz innych. Nie jest łatwo budować atmosferę, jeśli wrażenia początkowe są negatywne, ale tak prawdę mówiąc, całe życie się pracuje na, na, na twarz, na jej wyraz. I chodzi o to, by starać się, aby nasza twarz służyła spotkaniu, budowie, budowaniu atmosfery zaufania, może nawet zachwycenia. Czy tak się dzieje, czy może raczej jesteśmy karykaturą Bożego piękna, karykaturą zaufania, bezpieczeństwa. Ważne jest dostrzec tę dynamikę ludzkiej twarzy, chociaż nie widzimy siebie bezpośrednio, ale widać w reakcji innych ludzi, w oczach. Nawet możemy też zobaczyć siebie w lustrze, chociaż to niekoniecznie jest zawsze obiektywne i pomocne. Ważne, żeby tę dynamikę własnej twarzy dostrzec, docenić, próbować z nią współpracować, rozwijać twórczo. I to jest szansa na spotkanie naszego życia duchowego z codziennością, z relacjami z innymi ludźmi. Jest to kształtowanie atmosfery, przestrzeni wrażliwości na drugiego człowieka. Niech będzie ona coraz wspanialsza, oby była coraz wspanialsza, a nigdy zanikająca.